Cztery, cześć.
Cześć, siemaneczko. Na początek co, chcieliśmy podziękować serdecznie za ten weekend, za ten maraton, w którym uczestniczyliśmy. Znaczy razem uczestniczyliśmy. Czekaj, Wiktorku, jeszcze, nie przecinaj. Było założenie takie, że wrzucimy pięć blistrów, przeszło to najmniejsze oczekiwania, chyba sześć i teraz właśnie jest, czekaj Wiktorku. I teraz jest ten ostatni już na zakończenie, ponieważ wbiliście, w co nie wierzyliśmy, pięćset lajków, żeby zrobić pojedynek. Mamy dwa blisterki z Biedronki, pojechałem jeszcze kupić. Wiktorku jest Milik albo Lewandowski, Wiktorek wybiera z Lewandowskim. No i oczywiście zrobimy sobie taki pojedynek na zakończenie takiego maratonu. Myślę, że takie maratony raz w miesiącu będziemy robić, niekoniecznie cały czas z blistrami, ale fajnie się to kręciło, nie? <laughs> Dobra, Wiktor, daj, przetnij, jeden twój, jeden mój, przetnij oba, tak żeby kart nie uszkodzić. No. To jest, to jest twój, tak?
Mhm.
Dobra. I tutaj jest e, mój, także ja sobie wybiorę. Czekaj, Wiktorku, ja ci go tak otworzę. Nie, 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 tak.
Ta czerwona to będzie
Dobrze, to tak. To ci wyciągnę. Limitki zostawimy na koniec.
Ja zobaczę jaką.
Czekaj, nie, bo tu są kody. Dobra, to są twoje.
Może powtóreczkę.
O, tutaj damy, tam widzicie już jedną kartę i tu są twoje. A tu będzie mój.
A ja mam tą samą zeszytkę, jaką ty na przodzie.
Dobra, i mogę wam powiedzieć, że jedna jest nowa, jedna jest powtórka. I mamy tak, cztery saszetki.
Moja będzie powtórka.
Zaczekaj chwilkę, ty już sobie otwórz, spróbuj jedną saszetkę otworzyć.
No.
Masz? Żebyś karta nie poprzecinał. Co? Dobra.
Będzie fans.
Co tam masz? Pokaż.
Fans to będzie specjalny fans.
No to daj najpierw bazowy. Musimy przyspieszyć, Wiktor, bo tu są dwa blistry. I tu mamy karty bazowe.
Fans, fans, fans.
I fans. Dobra, i jest... Uuu, Guilherme.
Fans, fans, fans.
Jest fansik na Guilherme. Fajnie, to Wiktorek ma jednego fansa. I kartę specjalną ma też fansa. Tutaj oczywiście, bo to jest Piqué, czyli ma już dwóch fansów. A moją kartą jest Pereira.
Masz jednego fansa. Już widać jednego Moją linię też.
Co mówisz?
Widać moją limitkę.
Dobra. A ja mam tak. Sandro, Neto, Perez, Kucharczyk, Banega i Goldzik. Wpada Goldzik, Getein. Także prowadzę, Wiktor. Musisz teraz przyspieszyć. Dawaj limitę. Znaczy dawaj saszetkę.
Dobrze. Nie mam limitki. Jest to...
Tak to spróbuj rozerwać, nie? Wiesz co, ja ci je poprzecinam już, żeby to szło szybciej, a ty już tam pokaż, no. I co tam będziesz mieć?
No tak.
Znów fans, ale to nie mów, Wiktor, dopóki nie pokażesz, bo to nie o to chodzi, wiesz? To nie jest fans, Wiktor, to jest lepsza karta, Power Up.
Otwórz mi to, bo to nie ma farby. To nie ma farby.
Uuu, tak. A szkoda, bo to jest karta, której nie mieliśmy. A jest uszkodzona, jak tutaj widzicie. Żałujemy. No ale się liczy do pojedynku oczywiście. Dobra.
Będę na drugim miejscu.
Co masz?
Będę na drugim miejscu.
Nie wiadomo jeszcze. Jeszcze masz dwie saszetki, Wiktor. O, zobacz.
Lewy.
Lewandowski na Power Upie, czyli tutaj w tej rundzie był remis, ale fajnie, bo Lewandowskiego nie mieliśmy, więc jest dobrze. Dobra, i bazówki. To już wam tutaj nie będę głowy zawracał. No i pokaż, co ty tam masz. Tylko nie mów, nie mów. Nie mów, co masz.
Będzie lepiej.
Będzie lepiej. Mamy bazówki.
Nie może być.
Tak, to są bazówy od Wiktorka.
Tak jest. Jak coś, to nie będzie fajnie szkoda.
O, patrz, to sama?
No, nie będzie szkoda.
No widzisz, ale już mamy drugą.
Nie będzie szkoda.
<laughs> Dwie takie same w, w, w jednym blisterku, to ciekawe.
A do tego nie będzie szkoda.
No nie będzie szkoda. Dobra, a my mamy tutaj... Zobacz!
No, przestań.
Co to się dzieje? Zobaczcie, Robert Lewandowski. Drugi blister i w drugim ta sama. O, patrzcie, ta też była tutaj uszkodzona. O, to ciekawe. Jakieś takie felerne, a szkoda, bo ten Robercik...
Właśnie. To ja cię już dogonię.
Kurde, szkoda, bo Roberta nie miałem żadnego.
Chłopie, dogonię cię. Chłopie, dogonię cię.
Chłopie, dogonisz mnie. Tu mamy bazówki.
Tutaj ja ci gdzieś to.
Dziwne te blistry.
Dogonię cię, chłopie. Dogonię.
No, już się Wiktor cieszy, coś dobrego chyba ma. Wazy.
Z Realu.
Z Realu masz. Dobra, co masz? Uuu, logo Real Madryt, fajnie, bo nam brakowało jednego. Więc jest super. I co, Wiktor, już nie masz? Jeszcze limitki tylko.
O, tak, tak.
Ciekawe te blistry były z dwoma takimi samymi kartami, a ja mam... Znowu jest Guilherme, zobaczcie. No także tutaj niestety blisterki się nie popisały. Mieliśmy dwa mocne, dwa z rarkami w tym maratonie, ale tak, teraz tak, limitka. No więc tutaj, Wiktorku, zdecydowanie chyba remis, co będzie sprawiedliwy, jak myślisz?
No.
Chociaż ty masz te logo, no niech ci będzie, Wiktor. Dobra, limitki, bo to was interesuje. E, powtóreczka Huntelaara
Powtóreczka. I nie powtóreczka.
i nie powtóreczka, czyli Borussia Dortmund Weigl, Weigl. Kolejna limitka do kolekcji. Wiemy jeszcze, że nie udało nam się trafić przynajmniej dwóch limitek, które występują w blisterkach, ale my na razie z blisterkami z Biedronki kończymy. Jeszcze raz serdeczne dzięki za ten maraton. Myślę, że się spodobało. Po lajkach wiemy, że się spodobało. Dzięki, Wiktor, za pojedynek. Lecimy odrabiać zadanie domowe.
Cześć.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.